A czy koka jest legalna gdzieś tam w Hiszpanii, w jakiś tam...
Znaczy, no w Hiszpanii, wiesz, no generalnie możesz i haszysz kupić sobie prawie że na legalu w barze, tak?
No tak, tak.
Więc to nie jest tak, że ta roślina jest legalna, tylko może tak, może nie zajmujmy się koką, zajmiemy się yerbą, o koce to mogę tam opowiedzieć właśnie przy innej okazji.
Tak, rozmawiamy o yerba mate, czyli co dzisiaj będziemy pić, panie kolego?
Więc dzisiaj pijemy Rosamonte, może nie Despeladę, jak tutaj mam te opakowania przygotowane, ale to, że tak powiem, poglądowo, jak taka yerbka wygląda. Rosamonte jest to plantacja argentyńska, jest to plantacja bardzo popularna, w sensie, że ta marka, może w ten sposób powiem, bo plantacja swoją drogą północna Argentyna. W tym wypadku marka jest bardzo popularna, rozpoznawana w Polsce. Może nie robimy takiego szału dla osób pijących już yerbę, bo na pewno Rosamonte znają, lubią albo nie lubią, ale powiedzmy, że startujemy z takiego pułapu, żeby może pokazać osobom, które jeszcze...
No dla ludzi, którzy nie piją.
Znaczy, którzy przede wszystkim nie za bardzo wiedzą, z czym to się je, tak? Z czym to się je, bo myśleliśmy o tym, żeby startować z czegoś może to jakoś tam bardzo zaawansowanego, ale nie ma sensu.
Dokładnie.
Zaczynamy od podstaw,
Lekko, łatwo i przyjemnie.
zaczynamy od podstaw, tak? To takich mniej więcej, może nie będziemy wyjaśniali, jak się w tym momencie impregnuje matero i tak dalej, <laughs> ale zajmijmy się samą yerbą.
Tak, jak się pije też opowiemy, bo to wiadomo.
Mhm. Generalnie ostrokrzew paragwajski jest to krzak. Jest to krzak, który ma w sobie bardzo dużo witamin, kwasów przyjaznych organizmowi człowieka. Działa podobnie jak kawa, w sensie, że pobudza, bo to jest jego głównym tutaj atutem, ale nie ma tych skutków ubocznych, jak to jest w przypadku kawy, w sensie, że nie ma potem jakiejś, znaczy no, w sensie, że się pić chce, tak?
Suszy. Sahara. Tak, tak.
Tak, to czegoś takiego nie ma. Yerba bardzo fajnie napaja, yerba bardzo fajnie ożywia. Tak jakby samo pobudzenie, mimo że też yerby zawierają często w sobie kofeinę, jest inne niż te kawowe, mianowicie troszeczkę jest takie łagodniejsze, ale efekt utrzymania jest zdecydowanie dłuższy.
Przede wszystkim w pierwszym tym zalaniu dostajemy kofeinę, a później to już po prostu uzupełniamy płyny, witaminy.
No to jest generalnie taka, znaczy nie, skłamałbym, jeżeli bym nie powiedział, że yerba to jest w jakimś sensie styl życia, tak? Szczególnie w Ameryce Południowej. Takie kraje jak Argentyna, niektóre części Chile, Brazylia Południowa, Paragwaj, Urugwaj, no to bez yerba mate w zasadzie się nie obędziemy, tak jak powiedzmy Indianie w Peru się nie obędą bez koki, bez liści koki i herbacie parzonej na koce.
Bez koki.
W tym przeciwieństwie do koki, yerba mate w Europie jest legalna, tak?
Legalna. Jesteśmy mateistami.
Czy jesteśmy mateistami? To dobre pytanie. Od kiedy zaczyna się bycie mateistą, od kiedy nie?
Myślę, że jak się pije to codziennie, to już się jest mateistą. Więc ja nie jestem mateistą, bo kiedyś piłem codziennie, nie mam teraz czajnika elektrycznego, więc nie chce mi się latać na gaz, no i
Mm. No wiesz, ale mateista to z reguły to taki koleś w kapeluszu z rondem, z kośćmi upolowanych zębami krokodyla na naszyjniku, wiesz,
to są już stereotypy.
chodzący z matero po mieście i proszący wszędzie o gorącą wodę.
Raczej bym powiedział, że to już jest bardzo hipstyle'owe, tak to się mówi, ja nie wiem. <laughs> Ja się nie znam, ja nie jestem hipstyle'owy, ale chyba tak się to mówi. Hipsterskie. Że to teraz takie jest, wiesz, nie wszyscy się w to bawią jeszcze. Jest to takie dla, może powiedzmy jeszcze trochę mówi się, że to jest jeszcze elitarne, chociaż już zaczyna być to popularne.
Słuchajcie, ja tak już Anfomanowi zalałem gorącą wodą, bo tak, bo pokrótce powiemy, jak to się zalewa.
No tak.
Oczywiście, znaczy jest cała masa w ogóle, znaczy nie to, że mitów, tylko ludzi, którzy twierdzą, że trzeba się zgodzić w ten, a nie w inny sposób z yerbą.
Czekam aż wypiję. Mitów.
Przyznam szczerze, okej, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju opowieść, tradycję, no tak to jest, ale ja bym chciał to przedstawić po prostu z takiej strony praktycznej. O czym trzeba pamiętać? Temperatura wody przede wszystkim, żeby to było około 75, 70, w niektórych przypadkach yerb 80 stopni. Najlepszy jest czajnik, taki jak tutaj mamy, czyli z termostatem, ewentualnie jak się nie ma, to mamy te termometry kuchenne. Jak i nie mamy tego, po prostu mierzymy temperaturę mniej więcej tak, że odlewamy do jakiegoś kubka wrzątek, zostawiamy na 5 minut, jak już nie parzy w usta, tak aby piekło, znaczy, że temperatura jest idealna do zalania yerby. I to jest najważniejsza sprawa. Pozostałe rzeczy, żeby było przez co pić, żeby była jakaś bombija, my tu pijemy z bombi bambusowych na naszej własnej produkcji, dla Shisha House'u.
Ja piję z glinianej.
To jest te matero, które pamiętasz, tam przytachałeś kiedyś, tak.
Tak, przyniosłem. To jest moje matero. Będzie można wygrać dwa takie.
Ale co wam powiem tak, temperatura wody to jest pierwsza rzecz, druga rzecz jest to, żeby było przez co pić, czyli bombija. Naczynie może być generalnie dowolne, może być to kubek, może być to tam cokolwiek innego. Ja mam akurat tutaj takie lanserskie naczynko zrobione z palisandru, to jest Palo Santo, święte drzewko, ono bardzo charakterystycznie pachnie. Palo Santo się nie da pomylić z jakimkolwiek innym drzewem. I za chwilę wam pokażę tak z bliska do kamery, podejdę, żeby wam pokazać, jak to jest zalewane. Jak wygląda susz. Ok, to może tak na początku. Widzicie, tak wygląda susz od Rosamonte. O, tutaj mam trochę patyczków, listki.
Jak to będzie, jak kiepsko będzie widać, to jeszcze to będzie oddzielnie zrobione, ale tutaj po prostu, no.
Znaczy, no wiesz, ale jak troszeczkę, o, trochę wysypałem. Jak troszeczkę nim potelepiemy, to też wychodzi nam to co nieco pyłu. Rosamonte jednak jest trochę taką yerbą pylistą. No ale ten pył jest sposób na to, żeby go tam sobie usunąć. To nie jest jakiś kłopot, ale tak to wygląda mniej więcej. Same Rosamonte z kolei przy zalewaniu Robimy tak, lejemy sobie po bombijce i nam się robią takie bulki jakby, o widzicie, to są takie bulki, to ucieka nam powietrze, ta yerba się parzy i nie pijemy od razu, tylko czekamy na to po prostu, aż ona sobie troszeczkę nasiąknie.
I nie patrzcie tu w tle, że już anfoman pije.
No pij, pij. Chciałem pokazać, jak to mniej więcej hula.
Znaczy mówi się, że bo tak naprawdę jak zalejemy to pierwszy raz, to część tej wody zostanie wypite przez właśnie yerbę. I to się mówi, że to święty, jak ten się święty nazywa?
Tak, więc trzeba dolać. Święty Tomasz.
Święty Tomasz wypija, albo tak.
Albo Pachamama, w zależności od tego, czy jesteśmy zwolennikami tradycji rodzimych, czy chrześcijańskich.
To ja jestem jednak rodzimy, więc Pachamama wypija. No.
Znaczy, może inaczej było, bo tak, w tradycji chrześcijańskiej jest coś takiego, że ten pierwszy łyk należy do świętego Tomasza, z kolei w tradycji indiańskiej było często tak, że te pierwsze zalanie by było wylewane w glebę dla Matki Ziemi, dla Pachamamy.
Dla Matki Ziemi.
Jeżeli próbujesz yerby po raz pierwszy i ci to nie smakuje, to wiedz, że możesz te pierwsze zalanie tam komuś oddać, albo oddać je Pachamamie, czy świętemu Tomaszowi, jak tam uważasz, który zasługuje bardziej na taki dar. Czyli jeżeli będzie kwaśne, gorzkie i niesmaczne, to wtedy <laughs> się tego pozbywamy. Z kolei drugie zalanie już będzie całkiem przyjemne, sympatyczne. Nawet ty krzywisz się i robisz taką minę troszeczkę.
Nie, ja się delektuję. To nie jest, nie krzywię się, ja bardzo lubię. Właśnie te pierwsze zalanie dla mnie jest najlepsze, zwłaszcza jeżeli chodzi o Rosamonte, bo ona nie jest taka jeszcze sikiera.
Mhm.
Bo są wiadomo mocniejsze.
Nieprawda jest.
Pamiętam to, co przywiozła Aśka.
Playadito.
Oj, tamto to był siekiera dopiero.
Znaczy dlatego też mówimy Rosamonte, żeby to była taka yerba na początek. Generalnie ona jest o tyle ciekawą yerbą, że jest też leżakowana w beczkach wykonanych z różonego drzewa, bo sam proces nie chodzi tylko, żeby yerbę jeszcze zebrać, tylko trzeba osuszyć, czasami odymić, a czasami musi trochę poleżakować. W związku z czym ta Rosamonte, z racji, że jest leżakowana w beczkach wykonanych z różonego drzewa, ma taki dość specyficzny smak.
I co jeszcze należy powiedzieć, że można to kilkukrotnie zalewać, czy tak póki czujemy smak.
Póki czujemy smak. Jeżeli są osoby, którym się śpieszy bardzo, nie mają czasu się z tym bawić, guzać, to one preferują takie yerby zdecydowanie mocne, despalady, na przykład jak Cruz de Malta czerwona, gdzie 2, 3 zalania i są, wiesz, napompowani energią okrutnie, co nie? Z kolei ludzie, którzy lubią sobie na lajcie pić przez cały dzień, nigdzie im się nie za bardzo śpieszy, czy mają możliwość taką, żeby cały czas tą gorącą wodę sobie dolewać.
Tak zwani don't worry, be happy.
Tak, no preferują takie yerby łagodniejsze, które no nie dadzą im takiego kopa mocnego, ale przyjemnie pobudzą, nie wiem, do jakiejś pracy w domu, czy w biurze, nie za bardzo im tam śpieszy.
Że się chce nagrać film.
Na przykład, o. Albo obudzą <laughs> po źle przespanej nocy, prawda? Także słuchajcie, polecamy Rosamonte jako jedną z yerb dla początkujących. Jeszcze pokażemy parę innych yerb z czasem, które też zasługują na yerby jako yerby dla początkujących, ale też będzie trochę yerb takich bardzo, bardzo dziwnych, specyficznych, które postaramy się opisać bardzo wnikliwie. Już myślę, to będzie filmik dla osoby, która no, zaawansowanej w piciu mate.
Zaawansowanej.
Wiecie co, znaczy tak, anfoman, ja już widzę tą całą masę wpisów, gdzie w ogóle fani yerby wchodzą i mówią, ale kurde, robicie fuszerkę, bo coś tam, coś tam, bo nie wiem, bo <laughs> tak, bo wiesz, bo nie przetrzymałeś, wiesz, bo nie przetrzymałeś tą ręką pyłu i tak dalej.
Tak, tak jak na forum herbacianym, tak hejtują nas. Ale
Szczerze powiedziawszy, mam to gdzieś, bo znaczy w takim sensie, że te wszystkie <laughs>
to znaczy pył można, wszystko zależy od bombii. Mamy świetną bombiję, dobrze filtrującą, to pył nam nie przeszkadza. Może być tak jak ja, że mi też pył nie przeszkadza, że piję z bambusowej jednej z najtańszych bombii i też mi to nie przeszkadza.
Ale naturalny, znaczy na przykład mi ta bambusowa elegancko trzyma, wiesz co, ja mimo, że Rocinante jest w miarę pylasta, to nie mam, że czegoś, że coś tam łyka, dolać ci jeszcze?
Owszem. No ale mi to pył nie przeszkadza. 2, 3, tak poproszę, 2, 3 zalania i już pyłu nie ma tak naprawdę.
Wciągnąłeś wszystko. <laughs>
Tak, tak, dokładnie. Dobra, jest to świetna sprawa. I tak, konkurs miał być, ale co, robimy jakiś konkurs z pytaniem, czy tak po prostu losowanie?
Jest taka ciekawostka, mianowicie ja sam, mimo że tematem yerby zajmuję się od 6 lat jakoś, by już wychodziło, to nie wiedziałem, że tak duża reprezentacja jest Polaków w Argentynie, czy polskich właśnie potomków polskich emigrantów z polskimi nazwiskami, którzy tym biznesem trząsą. Wszyscy ci czołowi plantatorzy, łącznie z gubernatorem prowincji Misiones, która no, jest taką awangardą produkcji yerby w Argentynie, to są Polacy albo ich potomkowie. I to wypłynęło dopiero w momencie, kiedy był tam spór o ceny yerby na skupie, gdzie minister handlu wewnętrznego, o czym może już niektórzy czytali na
Ci, co się interesują.
naszym Facebooku i na naszej stronie, na shishahouse, bo o tym pisałem, zwyzywał właśnie tych plantatorów, czyli Polaków domagających się wyższej ceny skupu yerby od głupich Polaków.
Od Polaków.
Od głupich Polaków, tak, że ci głupi Polacy.
Tak, aha,
No i tak zaciekawiło mnie, czy faktycznie. No i zacząłem szperać właśnie w tej tematyce. Okazało się, że praktycznie cały rynek yerba mate, produkcji yerba mate w Argentynie, no nie wiem, pozostałych dwóch krajów, których nazw nie zdradzę, ale też to się postaram sprawdzić i nie dziwiłbym się, jakby tam Polacy też byli.
no tak. Może być, bo w tym drugim kraju też ktoś pisał o takim panu, który wyjechał na emigrację po powstaniu.
No tam cała masa Polaków wyjechała na migrację przed pierwszą wojną światową właśnie.
No oni zostali w XIX wieku wyrzuceni, tak.
W każdym wypadku, wiecie co, po prostu jest szok, że nawet do takiego biznesu z yerba mate się Polacy tam wkręcą i zaczynają tym rządzić. Jak się okazuje, Polak potrafi, tak? <laughs> Tylko szkoda, że za granicą z reguły.
No ale, znaczy prawda jest taka, że Polak jak musi, to jest pracowity, a jednak w tamtych krajach w Ameryce Południowej tym miejscowym się za bardzo robić nie chce, o to oni są tacy raczej Po co ma robić? Podejdzie gdzieś w dżungli, jakieś mango wisi, zerwie se i nie musi to gdzieś tam uprawiać.
No tak, no tak, no tak by się wydawało. Słuchaj, jakoś to podsumujemy już wszystko, tak?
Tak.
Na początek.
Picie yerba mate.
<laughs> Picie yerbę, bo to jest lepsze i zdrowsze od kawy, bo to jest fajniejsze.
<laughs> Jest to dla młodzieży na pewno zdrowsze niż palenie przez 16-latka sziszy, czego nie polecamy.
No nie, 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 bo to jednak jest używka, która tam.
No, trzeba być pełnoletnim, żeby się za to brać.
No, znaczy, to dla własnego zdrowia trzeba wyrosnąć, tak, żeby tam się wszystko wykształciło, jak trzeba, zanim się weźmie to tyle.
Dokładnie, więc, ale to możecie pić śmiało od dziecka.
No tak i. No, ale to jest z umiarem, bo to jest z umiarem, nie chodzi o to, żeby być cały czas nabuzowanym yerbą, prawda, i mieć wow, i rasza.
Dokładnie. Masz tam jeszcze wodę?
Oczywiście. Więc podsumowując, yerba jest zdrowa, generalnie jeszcze tania, mimo że ostatnio podwyżki były. Jest fajny rytuał z tym związany.
Działa na nerki, działa na nerki.
No, jest bardzo fajny rytuał z tym związany, jeżeli chodzi o samo picie. No bo wylewać nie można, tak o po prostu, z wyjątkiem tego pierwszego.
No nie można. Co robimy? Jeszcze powinniśmy powiedzieć, że też po wypiciu yerby, jeżeli mamy materko drewniane, nie wysypujemy tego, bo nam materko może pęknąć. Tylko zostawiamy to, niech to stoi, niech to powoli sobie wysycha i dopiero jak już naprawdę nie pijemy parę dni, jak już to jest wszystko suche, możemy to powoli wysypać. I też tradycyjnie wysypuje się na ziemię lub do kominka, czy tam jak mamy, no raczej nie powinno się tego wedle tradycji na śmietnik wyrzucać.
No tak, no yerba mate ma pewnego rodzaju sakrum, więc może przy innej okazji już tak sobie usiądziemy i zrobimy to true, na zasadzie, żeby pokazać od samego początku, jak wygląda obrzęd parzenia yerby.
W okolicznościach bardziej domowych.
No może tak.
Myślę, że tak. Albo wiem, usprzątniemy sobie kawałek trawnika i gdzieś na trawniczku, tak.
O, i na trawie gdzieś, no. Wiecie co, poza tym, co jeszcze wam z czasem pokażę. Czar z tykwą wam pokażę i kilka innych, myślę, że rzeczy, których nie spotkacie, <laughs> jakby to powiedzieć, w zwykłym sklepie, tak? <laughs> Dwa zestawy do rozdania mamy. Zastanowiłem się już nad pytaniem.
Konkurs. Tak, mam pytanie, mam prostsze jednak. Dobra, powtórz ty swoje pytanie.
Okej. Moje pytanie jest takie, żeby wymienić trzy państwa, proszę bardzo, a w których uprawia się yerba mate. Wiemy, że jedno z nich to jest Argentyna. No i chodzi o to, żebyście podali dwa pozostałe.
Dobrze, moje pytanie jest prostsze, jednak przemyślałem sprawę, ale powiem, tam to chodziło o książki Niziurskiego o przygodach Tomka.
Nie znam, powiem szczerze.
Nie znasz, no dobra, nieważne, więc pewnie zaszalałem, tylko ja pewnie to znam. Dobra, pytanie jest proste. Yerba mate możemy też zalewać wodą zimną. Jak się to nazywa i gdzie tradycyjnie najczęściej się to pije? Jest taki kraj, jeden z tych trzech, w którym jest to najbardziej rozpropagowane.
Czyli picie na zimno.
Na zimno i w jakim kraju z tym termosikiem pod pachą popierdzielają?
Yerba. Znaczy z termosikiem zimną wodą w sensie, tak?
Tak, z zimną wodą, tak.
Czyli zaznaczamy, że nie chodzi <coughs> o Argentynę.
<laughs> Tak, nie chodzi o Argentynę.
<laughs>
I tak jak mówię, do wygrania taki gliniany kubeczek, 100 gram yerby i bombija, tak?
Tak, i bombija bambusowa.
I bombija, tak, żebyście mieli już zestaw startowy. Piszcie, kto pierwszy, ten lepszy.
Także dziękujemy. Trzymajcie się.
Dziękujemy, trzymajcie się, hej.
Hej.